Siemano, z tej strony Chmielu. E, witam Was w kolejnym odcinku i na wstępie chcę Was bardzo przeprosić, e, że ostatnio nic nie dodaję, ale trochę się pozmieniało u mnie w życie, w życiu. E, poza tym czekałem też na części z Niemiec do Cabrio, e, więc też prace stały przy Cabrio. A dzisiaj taki króciutki filmik, e, ponieważ mam problemy z A sześć, odcina mi moc, przechodzi w safe mode, odcina w ogóle turbinę. E, stało się to po, po tym, jak po mieście ganiałem się z Civicem i e, zgubiłem wydech i spaliny poszły mi pod, e, pod maskę. Przez co, już po sprawdzeniu V C D S-em oczywiście, doszedłem, że padł N siedemdziesiąt pięć. N siedemdziesiąt pięć. Tu jest taki filterek, on stąd pobiera powietrze i to ten tu filterek ogólnie ma za zadanie, żeby nie dostawał się żaden syf, bo ta membrana, co w środku chodzi, jak dostanie trochę syfu, to się rozpieprza. Jak widzicie, o, poszło tego, tych spalin, wydech tutaj pod, do komory silnika dosyć sporo. Mam kilka zapasowych N siedemdziesiąt pięć, spa, między innymi z Passata B pięć, tylko widzicie, on ma trzy króćce, a ten ma dwa, ponieważ ten ma tutaj filterek. Jak zobaczycie, one są takie same, tylko że ten po prostu powinien brać powietrze. E, powinna być rurka i doprowadzona gdzieś tutaj za filtr powietrza, albo tutaj, żeby po prostu brał sobie świeże, czyste powietrze bez tego. Ja na razie e, wrzucę ten i wezmę jakąś rurkę i poprowadzę ją gdzieś dalej, żeby e, ciągnęła w miarę świeże powietrze, a nie tutaj z komory. Albo tutaj rureczką sobie poprowadzę gdzieś tutaj do lampy i to będzie chyba najlepsze, żeby tam sobie brało. No nic. E, tutaj mam dziesiątkę śrubę, bo ja tutaj trochę mam przekombinowane, bo nie mam na przykład N osiemnaście i N dwieście pięćdziesiąt sześć bodajże, bo nie mam całej tej gruchy tutaj, podciśnienia, nic, mam tylko samo ciśnienie sterowania gruchą, nic więcej. Także odkręcam tylko ten tutaj, tu śrubkę, włożę ten N siedemdziesiąt pięć, to podłączam tak samo, a tutaj po prostu wężykiem takim jak od akwarium, od powietrza poprowadzę sobie tutaj. <clears throat> Także widzimy się za chwilę. No i jesteśmy <clears throat> już wymienione. Siedzi stary, yy, znaczy siedzi już nowy N siedemdziesiąt pięć. Różni się troszeczkę tutaj e, wtyczką jednak, Passatowy a Audikowski, bo Audikowski ma tutaj takie, widzicie, taki ząbek, schodę, ale weszło.
A widzicie, o, tu jest ten filtr, widać, w tym pudełku jest filtr. Zobaczcie, jaki on jest okopcony cały i brudny. No ale nic. Eee, zamówię sobie taki yy, nowy i zamówię i będzie, i wymienię później, jak przyjdzie. A tutaj mam na razie, o, widzicie, zasilanie. Tu idzie sobie, tu, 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 tu z powrotem. I tutaj wpadające powietrze będzie sobie łapał. On jest ogólnie obrócony też w drugą stronę, żeby był tak, żeby pod napływem powie-, pędu powietrza nie wtłaczało żadnego też syfu. Wiadomo, że to jest na razie tylko. Są takie filterki też na przewody, takie malutkie, specjalne widziałem. Też może sobie zamówię w razie co, żeby było. No i co? I tyle. Robota zrobiona. Filtr też trzeba wymienić. <clears throat> No mówię, dzisiaj taki króciutki filmiczek. Wymiany tylko tego ustrojstwa. Eee, Co do następnych filmików, no mam nadzieję, że lada dzień yy, będą. Chociaż mam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz do zrobienia, a muszę ją zrobić jak najszybciej. A na pewno zobaczycie. W jednym filmiku na pewno e, pokażę Wam mój nikczemny plan. A teraz tylko taki króciutki filmiczek, wymiana N siedemdziesiąt pięć. E, Parę osób mnie pytało właśnie o modyfikacje związane z tym wywaleniem N osiemnaście i N dwieście pięćdziesiąt sześć albo dwieście pięćdziesiąt osiem, teraz nie pamiętam dokładnie. E, może na dniach też to e, Wam zrobię, jak będę może filtr powietrza wymieniał, e, to Wam nagram. A teraz na tyle. Do następnego strzała. Cześć.